Chocolates, zasady przykładowa rozgrywka, gra od wydawnictwa Piatnik, bardzo dziękujemy. Tu widzimy, kto projektował. Eee, ja tutaj zrobiłem trochę tak na przekór grze, rozłożyłem całość wewnątrz opakowania, żebyśmy zobaczyli, jak to ładnie wygląda, trochę takie właśnie pudełko z pralinkami. Natomiast my musimy zrobić to w ten sposób, że musimy rozłożyć sobie układ cztery na cztery poza opakowaniem, no bo widzimy, jest trochę, ile to, z centymetr tak naprawdę, no żeby też były jakieś drobne takie na, na podważenie tego i odwrócenie, bo to ma być zasłonięte, więc powiedzmy z centymetr, może półtora centymetra y, zrobić z każdej strony większe, trochę obniżyć i byłaby idealna gra, y, bo byłaby imitująca na, naprawdę perfekcyjnie pudełko bombonierek, pudełko y, tych pralinek, nie bombonierek, bombonierka to jest pudełko, y, pudełko pralinek, tak? Pudełko czekoladek. Więc dla mnie pierwsza rzecz, pomysł genialny, wygląd tego jest też genialny, natomiast fabrycznie, produkcyjnie wystarczyło trochę poszerzyć, tyle, tyle bym poszerzył, tyle bym poszerzył pudełko, trochę obniżyć yy, i wtedy jak gramy w cztery osoby i łatwiej byłoby każdemu sięgnąć. Jak gramy na stole, to nie, nie musi każdy się, się, się nachylać nad tym środkiem, bo to nie jest duży układ cztery na cztery, więc byłoby każdemu wygodniej do środka, jakby to było szersze. A to trochę obniżyć, tak? Materiału podobnie byśmy zużyli, bo niżej, a szerzej i, i dłużej, tak? Zwiększyć rozmiary, a obni- ale obni- wysokość obniżyć. I byśmy normalnie e, odsłaniali czekoladki w, w bombonierce i byłoby to genialne. E, więc to jest taki mój zarzut. Natomiast o co tu chodzi, bo technicznie to jest bardzo fajna gra. E, robimy tak, robimy sobie układ cztery na cztery. E, cztery na cztery układ. Oczywiście to jest przetasowane, niewidoczne. Układ raz na grę niezmieniany, stopniowo odkrywany. E, stopniowo odkrywany, tu jeszcze jedna. Dobra, to ma być cztery na cztery, jest cztery na cztery, tak? E, I co my robimy w swojej turze? E, wiem, jedno, wiemy, ile jest każdego e, kształtu. siedem, siedem, siedem i potem od sześciu do jednej w barwach, tak?
E, I w swojej turze mamy do wyboru e, dwie rzeczy. Albo bierzemy ten e, jeden, jeden, jeden zakład, e, to jest jako kontrakt tak naprawdę, więc mogę wziąć albo to, to lub to, albo to, tak? I jak biorę, to jest opcjonalne, nie muszę tego robić, no to od razu się decyduję, czy to ma być tak, czy to ma być tak. Spełnione, spełnione lub niespełnione i tego, jak się zdecyduję, to u mnie leży, e, wpływa na koniec gry, bo cztery takie będę miał, to kończę, ale już nie mogę tego wymienić, tak? Więc decyduję się, mając już jakieś przesłanki w układzie, w rozłożeniu, e, czego będzie więcej lub e, jakie będą tutaj ilości, tak? No i na przykład i zakład dotyczy tego białego, nie tego szarego pokazanego. No i na przykład, że po tyle samo brązowych po dwóch stronach, albo że dwie, bo widzimy, że są dwie takie, muszą się znaleźć na brzegowych. No i to na przykład, skoro są tylko dwie takie, że jak odkryję gdzieś tu na brzegowych e, e, tą e, pralinkę, no to już mam pięćdziesiąt procent szans, że, e, że druga też może tu być, tak? Bo będzie albo tu, albo tu, skoro jedna już się trafi na brzegowo. Więc to jest fajna, fajna sprawa, że e, realizacja kontraktu w oparciu o to, co wiemy, założenia, ale założenia też nie do końca w stu procentach, tak? Bo pięć nam wypada z układu płytek. E, więc tak, wzięcie kontraktu opcjonalnie, w końcu bierzemy, jeśli chcemy skończyć grę i wygrać, e, bo, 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 no bo chcemy, chcemy te punkty zarobić, tak? No i to, co trzeba zrobić w każdej turze, oceniam jeden kafelek. Albo tu, albo tu, odsłoniłem tu. No i teraz kolejny gracz albo bierze, albo odsłania. Na przykład sobie odsłoni tu. E, już wie, że e, w układzie na pewno nie będzie siedmiu trójkątnych e, i w układzie e, będą e, trzy e, białe czekoladki e, albo mniej, tak? Potem jeszcze wiadomo, to zależy jaka strona. I, i, i taka sprawa jeszcze. Kiedy wezmę sobie układ, na przykład nie wiem, wezmę sobie taki, to jeszcze trochę za wcześnie, ale wezmę sobie. Wystawiam nowy, a na te wcześniejsze i późniejsze pozostałe daję po żetonie pralinki wartą jeden, jeden punkt. No i jak się potem nazbiera tego więcej, no to wiadomo, bierzemy sobie kontrakt razem z dodatkowymi punktami. Więc nawet jak stracimy jakieś punkty na kontrakcie, jakbyśmy chcieli mocno zaryzykować, to i tak coś nam mogą oddać te punkty z, z tych, z nugatu, to jest nugat.
No i y, tu mamy to pokazane, tak? Wziął to, zdecydował się tak lub tak y, i dał na pozostałe, na to i na to powinien położyć y, po y, tym, po nugacie, bo to jest tu jeden nugat na dwóch pozostałych. Kiedy ma cztery lub trzy, w zależności nas gra, kiedy gramy dwie lub trzy osoby, czyli niepełny skład do czterech, a kiedy gramy full, w komplecie, no to dopiero przy... Nie, to już, to już przy trzeciej karcie, tak? Jeśli gramy dla, dla kompletu, to trzy karty każdy. I tak, musimy odsłonić albo tu, albo tu. Możemy wcześniej zabrać kartę. I biorąc kartę, no wiadomo, łatwiej jest wziąć, kiedy wiemy, że już na pewno się karta nie spełni, no ale te, te karty, co nie spełniamy, no to nie jest tak, że może, że wszystkie są niższe punkty. Natomiast, o, widzimy, część ma jednak za niespełnienie kontraktu niższe punkty. I punktacja, punktacja, no to są no te punkty z, z narożników, no plus nugaty, każdy nugat za jeden. No i na końcu mamy informację właśnie, jakie to mogą być kontrakty, tak? To jest, że sąsiadują obok siebie, że są w liniach, że są w narożnikach, że są na tych wszystkich bocznych, że jedna strona ma, ma po jednej stronie jest więcej niż po drugiej, jak z tymi stronami. W zależności jak jest karta. Jakbyśmy karty położyli tu, no to dotyczy tej strony, tak? Że na tej stronie będzie więcej zielonych niż tych, a zielonych jest trzy do, do dwóch. Takie są y, wartości, no więc wiemy, co jest tu, pamiętamy. Jakbyśmy grali tak, że to leży tu, no to tu, tu jest ta, ta strona, do której dotyczy kontrakt, tak? Chciałem zakład, gdzie, w zależności gdzie je położyliśmy. E, no i to są skosy, e, e, barwy, tu mamy narożniki. Jedna karta dotyczy tego tutaj, tak? Dla mnie super pomysł, prosta gra logiczna, natomiast nie ma tu żadnej, jest to skomplikowana gra logiczna, bo nie, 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 nie budujemy układu, ani nie modyfikujemy układu, ale w, w oparciu o to, co już wiemy, to, co, jakie założenia w całości, tak, i kontrakty, nasze, nasze ryzyko, ile chcemy zaryzykować, to staramy się inwestować właśnie w te, w te kontrakty, w te, w te zakłady. Więc yy, trochę bodajże była kiedyś gra Chipsy, też coś podobnego tam było yy, yy, z właśnie takim szacowaniem, ile będzie chipsów w, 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 w wyłożeniu. Coś, coś, coś takiego podobnego, też taka cieka ciekawie zrobiona gierka.
Natomiast no ten zarzut, czemu to nie jest trochę niższe i, i o, w, szersze, dłuższe, żeby te czekoladki z, z, układać sobie w bombonierce, przez to, że one tak ładnie wyglądają, jest trochę ten efekt, jakby to było w, na dole, tak, w, w tym, w takim złotku. Jakby to jeszcze było w tym układane, byłoby to ładniejsze, byłoby naprawdę takie dopieszczone super. A tak to jest, jest bardzo dobra gra, żeby ją wręczyć jako upominek, śliczna, ale można było zrobić taką wersję deluxe, naprawdę full wypas. E, fajna gra, podoba mi się, prosta, jeśli w założeniach, natomiast ciekawa, że nie zmieniamy tego, tylko stopniowo odsłaniając, inwestujemy w kontrakt spełniony lub niespełniony, w zależności też ile chcemy zaryzykować. No i zawsze musimy jedną odsłonić, tu lub tu. Kontrakt, jeśli bierzemy, to od razu się decydujemy, kontraktów nie wymieniamy. Trzy lub cztery kontrakty kończymy grę. Trzy dla pełnego składu, dwóch, trzech dla, dla cztery kontrakty. Kiedy jeden weźmiemy, od razu wykładamy kolejny na pozostałe punkty, żeby skusić gracza na, na pozostałe. No i istotna ta karta. Możemy dać na środku, też można było zrobić, żeby każdy taką miał. Natomiast tu nie ma dużo tych założeń, więc jak jest na środku też to jest dobrze widoczne. Świetnie zrobione, polecam. Fajny produkt, taki okazjonalny, dekoracyjny, to jest mocno taki... Podoba mi się jako upominek, przede wszystkim jako upominek i właśnie w takie jakieś dni typu tłusty czwartek, żeby do ponczusia wyciągnąć na Dzień Kobiet zbliżający się, żeby wręczyć zamiast jakichś czekoladek, tak? To jest zdrowsze, to jest ciekawsze niż, niż tylko słodycze sobie jeść. A dzięki i grę polecam. Fajny produkt, ciekawy produkt, szczególnie jak ktoś lubi takie słodkie gry cukierkowe. Dzięki.